Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! Kojarzycie kawałek LMFAO pod tytułem I'm Sexy and I Know It?
I'm sexy and I know it.
Z jakiegoś niezrozumiałego powodu ten mózgotrzep ma na YouTubie ponad 200 milionów odsłon, ale nie w tym rzecz. Nasz ulubieniec z ulicy Sezamkowej, Elmo, nagrał swoją wersję.
What? This is how I roll. Come on, Zoe, it's time to go. We head to the store so we don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service.
Ten czerwony Muppet jest najbardziej imprezową kukiełką na ziemi i pewnie teraz się zastanawiasz, dlaczego twoja dmuchana lalka nie może tak dobrze czuć tłustego bitu.
Kids, look at these crayons. Kids, look at these crayons. I make art.
Nawet nie chcę zaczynać wywodu na temat fenomenalnego featuringu ciasteczkowego potwora, który w prosty sposób przekazuje najważniejszą dla siebie treść. Let's have a cookie, goddammit!
Cookie. Cookie, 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 cookie. Cookie. Mess up cookie.
To się nazywa lans w stylu Elmo. Pozdrowienia dla wszystkich Muppetów i miłego dnia życzę. Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Zet. Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! Mam dziś dla was dość nietypowe pytanie. W jaki sposób chcielibyście dowiedzieć się o swojej śmierci? Otóż pan Janusz Gerc, mieszkaniec Przemyśla, dowiedział się o swojej śmierci od pani z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Słodko. Pan Janusz prowadzi kiosk i pewnego razu zachorował na 7 dni. Należał mu się zasiłek chorobowy, ale pieniądze nie przychodziły, więc skoro Mahomet nie przyszedł do góry, to pan Janusz przyszedł do ZUS-u. Pani z okienka poczuła się pewnie jak na filmie George'a Romero, kiedy zobaczyła pana Janusza, który według jej dokumentacji nie powinien wykazywać funkcji życiowych, a tym bardziej domagać się pieniędzy. Kto uznał pana Janusza za martwego? Oto jest pytanie. Kto uznał pana Janusza za martwego? Złośliwy urzędnik, nie do końca zorientowany w temacie stażysta, listonosz, który tym razem nie zadzwonił dwa razy? Tego nie wiadomo, ale wiadomo, że o własnej śmierci powinno usłyszeć się od świętego Piotra, a nie od pani Jadzi, która siorbiąc kawkę stwierdza: proszę pana, ale tu jest napisane, że pan nie żyje, dlatego zapraszam na koniec kolejeczki. Miłego dnia i oby żaden urzędnik wam nie powiedział, że macie game over. Życzy Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Zet. Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka. Słuchajcie, z tą pogodą to się porobiły naprawdę dziwne rzeczy. I nie mam tu na myśli minus 30 w Polsce i kierowców, którzy wsiadają do samochodów przez bagażnik, bo drzwi pozamarzały. Mam na myśli Saharę. Wiecie, największa gorąca pustynia na ziemi, która jednoznacznie kojarzy się z ekstremalnie wysokimi temperaturami. Otóż wyobraźcie sobie, że ostatnio spadł tam śnieg. Nie statek UFO, nie okręt, który w tajemniczy sposób odnaleziono na środku pustyni. Śnieg. Opad atmosferyczny w postaci kryształków lodu. Czy to o tym mówił Nostradamus, że koniec świata zacznie się wtedy, kiedy pierwsze afrykańskie dziecko ulepi bałwana na Saharze?
Że czterej jeźdźcy apokalipsy będą sunąć po pustyni na nartach? Przecież to będzie najgorszy koniec świata w historii końców świata. A puenta tego odcinka jest prosta. Nie marudźmy na zimę, bo my przynajmniej mamy ciepłe obuwie pod ręką. No, oprócz tego pana, który przyszedł w sandałach na debatę o aktach. Miłego dnia i jeszcze więcej śniegu w najbardziej nieoczekiwanych miejscach życzy Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET. Niekryty krytyk w Radiu ZET.
Pobudeczka! Podsumujmy mijający tydzień. 3, 4. Kelly Osbourne, córka legendarnego pożeracza nietoperzy głów, stwierdziła, że starość zaczyna się już po 30. Oj, to nieprawda. Gdyby tak było, to o moich przyjaciołach z Dzień Dobry bardzo już od 20 lat by uczyli na lekcjach historii. Żartuję. Kanye West, geniusz hip-hopu znany także z dość nietypowych zachcianek, znowu nie zawodzi. Tym razem zażyczył sobie, aby wszyscy jego kierowcy uczestniczący w najnowszej trasie koncertowej mieli garnitury z bawełny. 100%, bitch. Każdy artysta wie, że tylko kierowca w bawełnie jest gwarantem udanego koncertu. Daniel Radcliffe wyznał, że był pod wpływem alkoholu, kręcąc niektóre sceny Harry'ego Pottera. Panie Radcliffe, do kogo ta mowa? Jak w Polsce kręcili Rejs, to niektórzy ponoć nie pamiętają, że grali w tym filmie. Pozer. Istnieje szansa, że Pippa Middleton będzie nosić tytuł księżniczki, a mówię o tym tylko dlatego, ponieważ jestem dorosły i chciałem powiedzieć Pippa na antenie. W internecie pojawił się zwiastun filmu Kacwawa, czyli pierwszej polskiej komedii w 3D. Wow, wyprzedzamy Hollywood. Tam 3D dodaje się, żeby spotęgować epickie efekty specjalne, a u nas 3D dodaje się, żeby zobaczyć zapite oczy Borysa Szyca. W 3D. Tak to się robi w Polsce, goddammit! Miłego weekendu i garniturów z bawełny życzy Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu ZET.